Hej, halo, cześć, dzień dobry, witam was serdecznie w Scrap Mechanic. Ze mną jest Gilathiss.
Nie ma mnie.
I słuchajcie,
Chowam się przed babcią. Ty też powinieneś.
no przyjaciel,
Jeśli ja jej nie widzę, to ona mnie też nie widzi.
to ja się chowam za stolikiem. Moi kochani, jeśli rozpoznajecie ten pokój, to już wiecie, że zamknęła nas zła, niedobra babcia i musimy od niej uciec, przyjaciel. Weźmiemy ten dzbanek i ją zadzbanujemy.
Ale z ciebie dzban.
Nie, nie ze mnie.
O Jezu, co ty zrobiłeś? U mnie się teleportowałeś, masz jakieś moce. Ty, ale tak to w sumie, tak, nie, w sensie chciałem nawiązać do jednej rzeczy, bo jak tak, no wejdź i powiedz mi, co to za gra.
Przyjaciel, bo tu wiesz. Co, przyjaciel? Szafy?
Ja tak wchodzę, patrzę i się zastanawiam, mówię, nie no, to musi być Granny, nie? Bo w sensie, no, <laughs> już wiem, co się stało. Potknąłem się. No, przyjacielu, już buty zawiązałem, już wszystko jest okej.
O, dobrze, widzę, że ładnie laczki za...
Także no.
No dobrze, dobrze, no w końcu.
Także no, wchodzę, mówię, no to jest chyba Granny. Co prawda myślałem, że to na początku jest okno, ale nie wnikaj, nie? Nieważne. Ale tak podchodzę tu i patrzę na to i tak mówię, w sensie wiem, że normalnie w Granny tu jest szafa, nie? Ale tak wygląda bardziej jak takie dla księży do spowiadania.
O Jezu, jak to się nazywa?
Więc...
Nie pamiętam. Jak znacie, to wiecie.
Konfesjonał?
O, coś takiego. Przyjacielu. Zaczynamy grę oczywiście.
Potknąłem się znowu. Dobra, przyjaciel, zaczynamy.
No, przyjaciel, no to lecimy tutaj.
Ej, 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 patrz, tu jest czujnik i przycisk od razu. Oba. Widziałeś to? To chyba musimy coś rzucić albo czymś strzelić.
Wiesz co, przyjaciel, pewnie jakiś młotek czy coś. Ej, tutaj, pa, mam wanienkę, nie?
Ej, a babcię? A babcię znajdziemy? Znowu konfesjonał. Co oni mają z tymi konfesjonałami?
No nie, zobaczymy, przyjaciel. Tu chyba były te kółeczka, nie? Do zebrania, więc...
Tak, tak, te części takie.
Dobra, i zbadajmy to piętro może na początku, co, przyjaciel?
Dobra, niech będzie. Sprawdzaj pod łóżkami może, nie?
No tak tu może być coś takiego schowane, no tu są szafy.
A te drzwi były otwarte, czy je otworzyłeś? Otwarte były, nie?
Jakie drzwi?
Te.
Tak.
A, dobra, no tak się zastanawiam. Mówię, kurde, no wchodzisz do pokoju, mówię...
Ty, przyjaciel, pa, tu jest obraz.
A tu jest jakaś...
Ty, co za obraz?
Klikaj.
Ouu!
Uuu, dobra.
Hello!
To sąsiad.
A, ej, ty, pa, przyjaciel.
To jest sąsiad.
To jest sąsiad, o co chodzi?
Z Hello Neighbor.
Ej, babcia...
Ej, a czekaj, a weź tam wejdź na chwilę.
Nie, <laughs> nie, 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 nie.
<laughs>
Prawie ci się udało, przyjaciel. Wiesz co? Nie pamiętam, w jakiej kolejności się tu robiło, więc...
Ja idę na górę najpierw.
Tutaj jest deska, którą trzeba było pewnie młotkiem przepchnąć.
Musimy znaleźć chyba narzędzia, wiesz? Tak mi się wydaje. To na górze jest pająk.
To wiesz co, nie, tutaj raczej na górę nie ma co teraz wchodzić, bo po prostu no nie ma sensu, nie? Te, przyjaciel.
Co?
Wziąłem się tym już zepchnąłem na dół, no.
Tak, tym?
No, w sensie tam, wiesz, tam taka kratka, o, lodówka.
Idę. Pup.
Te, przyjaciel, coś w lodówce odpaliłem.
Jestem.
E?
Co, pa, widzisz, tu jest lodówka.
A, przechodzisz przez tego, przechodzisz przez czujnik i on piszczy.
Tak, czy w mikrofali nic nie ma?
To jest jakoś dziwnie zrobione, tu okno jest normalnie.
Bo wiesz co, bo...
Nawet arbuz jest odwzorowany. <laughs>
Tak, bo w normalnym Granny masz okno i przez okno też możesz wychodzić.
O. A tu co się dzieje?
O, przyjaciel, tu mam kolejne. Przyjaciel!
Ej. Ej, ty! Co tu się dzieje?
Przyjaciel, czy a wyjdziesz stąd, czy nie? Okej, szybko, fajnie, przyjaciel, że ten...
Nie wiem, idę, idę. Ale tego tu nie... O, dobra, nie, czekaj, możesz wyjść. Gdzie my jesteśmy?
Ej, wiesz co? Z tego co wiem, to było bardzo dużo update'ów do Granny, takich. O, tu są drzwi jakieś. Okej, o, to jest to miękko i żółte coś, dobra. Odpalone. Przyjaciel, wróćmy, chodź, ej, dobra, możemy wrócić tędy, przyjaciel.
Gdzie my jesteśmy? A już wiem, gdzie jesteśmy, dobra.
Przyjaciel, chodź na dół i idziemy do ogrodu.
Jezus.
O, przyjaciel, mam młotek.
Tu jest piwnica.
Ale jest tylko jeden, niestety.
Tak? A.
Niestety jest tylko jeden, ale no.
Nie no, jest tu, są trzy na tej mapie.
Tak. Chodź, przyjaciel, chodź tu, bo ja tam...
Tędy?
Tak, bo ja otworzyłem coś, przyjaciel.
Tup, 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 tup.
Dobra, tutaj nie ma... Widzisz, bo ja ten domek otworzyłem.
O!
I teraz kwestia, nie? Czerwony przycisnąłem, więc prawdopodobnie zostaje...
Biały też wcisnąłeś, w łazience wcisnąłeś biały.
Tak, czyli tylko został nam niebieski do tego, ty. Ale opcja. Tu mamy telewizoro...
Ciekawie.
Okej, nieważne.
Ja wiem, gdzie może być. Chcesz iść do piwnicy?
Do piwnicy, czekaj, to ja idę do piwnicy już.
A, okej.
Może... Właśnie, może tam gdzieś samochód, przyjaciel.
No, o tym mówię, do piwnicy.
O, właśnie. Oj, znalazłem babcię, pa, przyjaciel. Babcia jest zamknięta.
Ona ma długopis, co ona trzyma w ręku?
No, nie wiem w sumie.
I co, jest tu ten?
Okej. Wiesz co, w samochodzie coś... O, ej, przyjaciel, ty. Nacisnąłem przycisk, nie wiem, co on daje, ale...
No, jedziesz. Tylko musisz mieć jeszcze tego, jak usunąć rurkę na dole. Widzisz, patrz.
Tak?
No, rurką jesteś przyczepiony.
Myślisz, że da się usunąć? Ty.
Tak to wygląda, nie? No dobra, musimy znaleźć jakieś kolejne rzeczy.
Ty, no nie, no... Czekaj, czekaj, młotkiem, to trzeba coś młotkiem rozbić w takim razie.
Na górze było coś do rozbijania młotkiem, wiesz? Musimy wejść na samą górę.
Że to, ej, tam jest biały. Czekaj, przyjaciel. Ja trafię.
To jest chyba szkło nie do zbijania, wiesz?
Tak, to jest szkło nie do zbijania, czyli tutaj...
Ale chodź na górę, chodź na górę, tu, o to mi chodziło.
Czyli coś tutaj trzeba przyłączyć, okej.
O to mi chodziło, uderz w to. O, mamy przejście.
No, wystarczyło, że to...
I możesz to szkło wybić?
Jakie szkło?
Tu.
Nie.
Tu nie możesz tego, do tej wentylacji?
Nie, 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 nie mogę.
O, no dobra.
Ale tu nacisnąłem guzik i to nic nie dało.
To chodź. To może tego, może chodźmy do pająka.
Do pająka, no dobra, sprawdźmy go.
Ty, jest pająk.
Co? Czekaj, bo ja zjeżdżam w dół.
Jaki Uuu!
Tu jest biały.
Okej. Ej,
Tu jest biały przycisk. O!
Aha, to... Czy może zamknąć pająka, ty?
Tu jest czerwony przycisk.
Ale ten pająk tak <laughs> trochę jest taki 2 na 11 bym powiedział.
Znaczy, to chyba chodzi o to, że jak wejdziesz... No nie wiem. No dobra, co?
Nie, w sensie odwzorowane i tyle.
Wcisnęliśmy coś.
Dobra, czyli skoro biały jest, to może właśnie tam na dole ten się coś...
Tu jeszcze nie byliśmy ogólnie, przyjaciel.
Gdzie przyjaciel?
Tu jest biały przycisk.
Gdzie był? Gdzie jesteś, przyjaciel?
O. No, chodź.
Gdzie?
Nie widzę cię. Tu gdzie obraz otwierałeś?
Tu?
Chodź. Tu. Tu na drzwi tego był.
A, tu był zielony, dobra.
I tu jest przejście i tu masz skrzynkę i tu masz
A i tu jest pistolet i rurki?
table support. Nie wiem.
Może to chodzi jako, że to są strzały czy coś takiego, wiesz, bo tu kusza była, jeśli się nie mylę.
No tak.
Okej, czy to może jest właśnie tak, żeby bełty.
I teraz możemy iść tu niżej, tu niżej.
Okej. Tutaj powinno się otworzyć, ale no...
Jakby nie.
To może... Ej, to może już w tym domku da się coś zrobić.
A próbowałeś arbuza ruszyć?
Nie, jeszcze nie, wiesz? Tutaj akurat nie... Jeszcze nie, ale... Nie, tutaj dalej cały czas żółtego nam brakuje do przełączenia. A może coś w studni? O, przy... Nie, chyba to nie o to chodziło.
Nie, chyba nie taki był zamysł, bym powiedział.
Chyba nie taki był zamysł. No ale tutaj w studni też coś powinno być w takim razie.
Dobra, idę do tej nowej strefy, bo wydaje mi się, że to będzie gdzieś tam odpowiedź.
Jakiej nowej strefy? Tej nowej strefy? To przyjaciel, chodźmy razem, a nie...
Ty, a widziałeś to?
Co?
Patrz.
Da się strzelać, żeby ten... Ej, da się tu... Okej.
Co jest pod tym? Nie wiem, coś. A za? Nie?
W sensie, jakby to totalnie nic nam nie daje?
W sensie otworzyło nam pokój i tyle.
No ale tak...
Ha. Ha. Ciekawostki, ciekawostki. Tu jest jakiś wzór, czy to ma być jako obraz?
Że to? Wiesz co, może...
No.
O, przyjaciel!
A żółty tu wcisnąłeś. Co jest?
Nic, zielony przycisk. Coś się gdzieś otworzyło.
No.
I to chyba na górze, jeśli się nie mylę.
Też mi się tak wydaje, że właśnie coś na górze się otworzyło.
Ale wiesz co, ja przejdę się do tego, ja się przejdę na zewnątrz, bo tam była taka, nie wiem, żółta kropka, czy to była żółta, czy... No nie wiem.
O! O, przyjaciel, główne drzwi, patrz.
Przyjaciel, co przyjaciel?
Strzeliłem w ten czujnik i to zjechało na dół, żebyś mógł wcisnąć biały przycisk.
O! Ej, no jak wy... A faktycznie, bo tam było coś takiego, że trzeba było coś strącić, ale...
Rzucałeś czymś i coś się strącało.
Tak, ale tutaj dalej jest na nie. Tutaj to dalej nie to, czyli my coś otwieramy, ale na dobrą sprawę nie wiemy co.
Okej. Okay. Rozproszyć się.
Rozdzielmy się!
Rozproszyć się. A próbowałeś siadać na przykład? Na czymś? Nie wiem.
No właśnie, teraz siadam i... Co, przyjaciel?
Jak coś, to nie ja zbiłem szyby na górze.
Okej. Wierzę ci.
Jakby co, nie? Dobra, to się cieszę.
No spoko, spoko.
Staram się coś znaleźć.
Ej, przyjaciel?
Jak coś, to nie ja zbiłem szyby na górze.
Jakby co, to też nie ja rozwaliłem lustra na górze.
Okej, to szanuję w takim razie.
A to dobrze, że szanujesz. Ty, no nie wiem.
O! O! O!
O, przyjaciel!
Na górze, patrz.
No i elegancko. Tu jest biały, tutaj... Aha, tutaj nie ten. Czyli tak, opa, i tu jest ten, i tu jest ten, to kółeczko było narysowane, więc... Tak, ej, przyjaciel, to odblokowaliśmy. To idźmy szybko do tego. Tak, ej, przyjaciel, i mam guzik.
Czekaj, idę, no chcę zobaczyć.
Nacisłem guzik, przyjaciel.
Gdzie, co się otworzyło?
Tu w środeczku nacisnąłem guziczek i nie wiem, gdzie co dalej.
Ja mam wrażenie, że tu się coś ruszyło.
O, przyjaciel, wiem, otworzyło się to co chciałeś przy kominku i była ten, zielona taka skrzynka i chciałeś to rozwalić młotkiem. Naciskam czarny przycisk.
Kominku? Jakim kominku?
W tym nowym pokoju.
Jakim?
No tam, gdzie drzwi rozwaliłem. Tam, gdzie się spytałeś o ten obraz.
Obraz? Co?
O Jezu, przyjaciel.
No mów coś sensowniej, nie wiem, jestem w tym nowym domku.
No to jest nowy domek, tak. Widzisz, i to się otworzyło, przyjaciel.
No.
Się otworzyło to i nacisnąłem czarny przycisk.
A co z kominkiem zrobiłeś?
No tu jest kominek.
A mówiłeś coś o kominku.
No, że tam, gdzie jest kominek, myślałem, że się zorientujesz.
A!
No dobrze, przyjaciel, to gdzie dalej idziemy? Może tu na dole się otworzyło, co?
No coś czarnego otworzyłeś.
Tak, przyjaciel, żółty... Nie wiem, co to żółtego. To jest żółty klucz?
Żółty długi. Może to jest na dole. Od tego.
Myślisz? O! Chyba nie.
Mogę? Nie, nie mogę. A mogę babci zestrzelić?
Zostaw biedną przyjaciel, safe się otworzył. Czerwony klucz z białą lówką.
Niewiele mi to mówi. Czerwony klucz z białą lówką.
W sumie prawie jesteśmy na ucieczce, nie? O tu przyjaciel, pa! Tu jest teraz i tutaj prąd wyłączam.
Udało nam się, przyjaciel! A to tak wszystko? Tyle? A samochodem? Nie? Ej, jest Granny! Jest nawet babcia!
To co było zamknięte?
W jakim sensie zamknięte?
No co było zamknięte tam na dole? To tajemnica, której nigdy nie poznamy.
Dokładnie, moi kochani, to będzie na tyle. My wam dziękujemy za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, komentarz mile widziany oczywiście. Wbijcie do mojego serdecznego przyjaciela na kanał. No i cześć!
Pa, pa!